Jak ksiądz arcybiskup zamierza przeżywać swoją starość? Dziewczyna lat siedemnaście.
Myślałem, że będę, jest to ostatnie pytanie, które w całej tej serii było i myślałem, że nie będę musiał na nie odpowiadać, zwłaszcza jeśli to zadaje ktoś, kto nie jest dziewczyną mającą lat siedemnaście, tylko chłopcem mającym nie wiem ile, dziesięć, jedenaście lat. Ale pytanie ważne. Niewątpliwie jest, muszę sobie także niekiedy stawiać pytanie, co dalej. Jedno nie ulega wątpliwości, że to Pan Bóg będzie tym, który przetnie nić także mojego życia w pewnym momencie. Kiedy to się stanie, tego nie wiemy, tego ja także nie wiem. Zakładając, że będzie chciał, żebym był czynnym biskupem tutaj w Łodzi, to zostało mi dziesięć lat tej pracy, a potem jest wyraźna norma prawa kanonicznego, w ostatnich dniach zresztą wyraźnie powtórzona przez Ojca Świętego Franciszka, że mając siedemdziesiąt pięć lat trzeba oddać się do dyspozycji Ojca Świętego i czekać na z kolei jego decyzję, a ta decyzja zwykle jest taka, że powołuje następcę i wtedy przechodzi się w stan no, bycia seniorem, tak to się ładnie nazywa, biskup senior. No, pewno takie coś, jeśli Pan Bóg da mi tych dziesięć lat jeszcze dożyć, także mnie czeka. Powiem tak, księdzem, także biskupem jest się do końca. Co wynika, z czego wynika, że trzeba służyć Kościołowi do końca. Na miarę sił i miarę możliwości. Wiemy, tutaj odwołam się do księdza arcybiskupa seniora, księdza arcybiskupa Władysława Ziółka, że przecież on jest ciągle czynny w życiu naszej archidiecezji, przez udział w różnych uroczystościach, ale także wtedy, kiedy jest proszony o bierzmowanie czy o jakieś inne czynności duszpasterskie. I wiemy, czyni to z wielką radością, gotów właśnie być sługą Kościoła aż do końca. Da Pan Bóg, że coś takiego będę mógł pełnić w przyszłości, ale to już pytanie, jak to będzie wyglądało, to pytanie bardziej do Pana Boga niż do mnie.